Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie. Jesteśmy w Krakowie. Dzisiaj opowiem Państwu o tym, jak polski wicemarszałek Sejmu, polski prawnik i polityk Andrzej Benesz odkrył właśnie tutaj w Krakowie, że jest potomkiem inkaskich królów. Dziś będzie o złocie Eldorado i o powstaniach niepodległościowych Inków w Peru. dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego roku w kościele Świętego Krzyża w Krakowie został spisany akt adopcyjny. Kogo adoptowano? Adoptowano Antonio Incasa, potomka królów inkaskich, syna Tupac Amaru, bratanka Tupac Amaru drugiego. Matką Antonio Incasa była Umina. Kiedy spisywano akt adopcyjny, rodzice już nie żyli, zostali wcześniej zamordowani. Jego ojcem adopcyjnym został Wacław Benesz. Antonio Incas, który wówczas był wtedy adoptowany, był prapradziadkiem Andrzeja Benesza, wicemarszałka Sejmu. I to właśnie Andrzej Benesz, wicemarszałek Sejmu, ten akt adopcyjny otrzymał od księdza proboszcza Mytkowicza, proboszcza kościoła Świętego Krzyża w Krakowie. Historia, którą dzisiaj Państwu przedstawię, wiąże się ściśle z postacią Sebastiana de Berzewiczego, żołnierza i awanturnika z północnych Węgier, czyli dzisiejszej południowej Polski, który postanowił wieść życie hulaszcze i pełne emocji. To doprowadzało go do mnóstwa pojedynków. Był oczywiście w tym bardzo dobry i te pojedynki wygrywał. Kim był Sebastian de Berzewiczy? Przedstawicielem bardzo bogatego węgierskiego rodu de Berzewiczych, którzy później zmienili nazwisko na Benesz. Dlaczego on jest tak istotny dla naszej opowieści? Otóż, kiedy zabija w pojedynku przez przypadek młodego arystokratę na Węgrzech, musi uciekać. Ucieka do Kadyksu. Tam zaciąga się do hiszpańskiej floty wojennej i z tą flotą płynie przez Atlantyk aż do Peru. Ale ponieważ de Berzewiczy był szczęściarzem, jak pokazuje jego historia, tam w Peru na miejscu wkręca się w rodzinę królewską Inków. Trwają powstania przeciwko Hiszpanom. Wcześniej Francisco Pizarro podbija Peru. Rękami innych Indian podbija Inków.
De Berzeviczy postanawia szukać złota Eldorado, wielkiej fortuny, o której mówią wędrowcy, żołnierze, żeglarze. Szybko orientuje się, że Hiszpanie nie wiedzą, gdzie to złoto jest ukryte. Dlatego przeszedł na stronę Inków. Tam wkręca się w rodzinę królewską, poznaje arystokratkę i zostaje jej mężem. Co ciekawe, ślub odbywa się w kościele. Jesteśmy w Tropsztynie, w zamku, który należał do rodu Beneszów. Ten tunel miał prowadzić aż do kościoła Świętego Świerada w Tropiu, po drugiej stronie Dunajca. Tutaj są bardzo rozległe rozlewiska Dunajca. Wiemy, że właściciele zamku byli strażnikami ogromnego złota Królestwa Inków, ponieważ ostatni właściciel, pan marszałek Sejmu Polskiego Andrzej Benesz, był potomkiem inkaskich królów, bratanka Tupac Amaru drugiego, który zginął w powstaniu przeciw Hiszpanom. W tym tunelu być może na którymś jego etapie jest ukryte potężne złoto Inków. Skąd ono się wzięło? Otóż Inkowie, widząc, że Hiszpanie podbili ich kraj, podbili Peru, postanowili to złoto przewieźć do Europy. Przewoził je Polak do Wenecji, Sebastian Berzeviczy. Potem z Wenecji zostało ukryte w Polsce. Według pisma Tipu, które zostało odkryte na zamku w Niedzicy przez Andrzeja Benesza, pisma wędzełkowego, skarb ten miał się znajdować właśnie tutaj, w Tropsztynie. Andrzej Benesz chciał go odkopać, chciał go odkryć, chciał, aby spełniał ono funkcję taką, jaką miało spełniać według inkaskich kapłanów, a więc trzeba było za nie kupić broń i żeby Inkowie znów mieli swoje państwo. Nie wiadomo, czy w, w latach siedemdziesiątych, kiedy Andrzej Benesz go szukał, taki cel by mu przyświecał. Wiadomo, że jako potomek inkaskich królów miał prawo do tego złota. Niestety nie przeżył swoich poszukiwań. Jesteśmy przed wejściem do tunelu, który prowadzi pod dnem Dunajca aż do Tropia z zamku Tropsztyn. Tutaj radiesteci odkryli obecność przeróżnych metali. Czyżby był to skarb Inków? Jeden z radiestetów został znaleziony martwy nad mapą zamku. Być może był to zawał serca, a być może klątwa inkaskich kapłanów. Sebastian de Berzeviczy gdzieś ukrył wielki skarb Królestwa Inków. Prawdopodobnie wywiózł go z zamku w Niedzicy, ponieważ zamek w Niedzicy, gdzie mieszkał ze swoją córką Uminą, a potem ze swoim wnukiem Antonio Incasem przed jego adopcją, był cały czas obserwowany przez hiszpańskich szpiegów.
Niestety jego córka Umina zginęła, została zrzucona z wieży zam- w zamku w Niedzicy, a według innego przekazu została zasztyletowana przed wejściem do kaplicy zamkowej, a następnie pochowana w srebrnej trumnie pod podłogą tejże kaplicy. Zastanawiacie się Państwo, gdzie mógł zostać ukryty skarb inkaskich królów? Przecież to prześwietna rada emisariuszy Inków, która została wezwana do naszego kraju w momencie adopcji Antonio Incasa przez Wacława Benesza, powierzyła tajemnicę skarbu Inków Sebastianowi Berzewiczemu. To on wiedział, gdzie ten skarb został ukryty i prawdopodobnie on sam go ukrył. Czy znajdował się na zamku w Niedzicy? W myśl teorii, że nie chowaj skarbu tam, gdzie go szukać będą, prawdopodobnie tam go w ogóle nie było. Andrzej Benesz odnalazł tylko kipu. Kipu zostało wysłane, to pismo węzełkowe, do Peru w celu przetłumaczenia. Niestety nikt, kto znał język Inków i potrafił czytać kipu, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, kiedy Andrzej Benesz wysłał to kipu do Peru, już nie żył. Nikt nie był w stanie w całości tego kipu przetłumaczyć. Przetłumaczono tylko Titicaca, Dunajecz. Dlaczego Dunajecz? Była to nazwa Dunajec. Dunajec nie tylko rzeki, ale zamku w Niedzicy, gdzie mógł być schowany skarb Inków. Prawdopodobnie Sebastian Berzewiczy wywiózł go z Niedzicy. Andrzej Benesz podjął poszukiwania w Tropsztynie. Ale archeolodzy, którzy badali tam tak zwane warstwy kulturowe ziemi, mówili, że były one bardzo ubogie i prawdopodobieństwo, że ktokolwiek naruszył warstwy ziemne pod zamkiem w Tropsztynie, jest niewielkie. A zatem musiał zostać schowany ten skarb gdzieś w pobliżu zamku w Niedzicy. Tak, aby pod osłoną nocy można było w krótkim czasie w to miejsce ukrycia ten skarb przemieścić. Zamek w Niedzicy wszak był cały czas obserwowany przez hiszpański wywiad, więc Sebastian de Berzewiczy miał absolutną świadomość, że nie może wywozić go zbyt daleko. Jesteśmy przed klasztorem Augustianów w Krakowie. Tutaj umarł Sebastian Berzewiczy. Jak to się stało? Był rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty siódmy. W tym roku oddał w adopcję Antonio Incasa, swojego wnuka, który ukrywał się przed hiszpańskimi mordercami.
Ojcem adopcyjnym był Wacław Benesz, krewny Sebastiana Berzewiczego. Kiedy Antonio Incas był już zabezpieczony, jego dziadek Sebastian wdał się w to, co lubił najbardziej, czyli w pijatyki, w awantury i w romanse. Jego ostatni romans i ostatni pojedynek nie zakończył się dla niego dobrze. Tutaj, w klasztorze Augustianów, leczył się z ran po pojedynku z adoratorem swojej wybranki. Był już w późnym wieku. Nie przeżył. Tutaj, w klasztorze Augustianów, Sebastian de Berzeviczy zmarł. W tym miejscu żegnamy się z historią królów inkaskich i historią skarbu z krainy Eldorado. W moim następnym odcinku opowiem Państwu nieprawdopodobnie ciekawą rzecz. Powiem Państwu, jak doszło do śmierci premiera Andrzeja Leppera. Jeśli chcecie otrzymać powiadomienie zaraz po ukazaniu się mojego następnego odcinka, proszę, zasubskrybujcie mój kanał i jak tylko opublikuję odcinek o śmierci pana premiera Leppera, natychmiast otrzymacie Państwo powiadomienie. Dzisiaj z krakowskiego Kazimierza żegnam się z Państwem i dziękuję wszystkim za uwagę.